I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Siemanko widzowie, czy cześć widzowie, nie wiem, które powitanie wolicie, piszcie w komentarzach. A ja bym chciał wam dzisiaj zaprezentować, e, jak zrobić swój własny serwer w Minecrafcie. No więc tak, e, pierwsze co, to wchodzimy sobie na stronkę aternos kropka org. E, ja ogólnie mam adblocka, a ta, a ta, na tej stronie nie można mieć, więc taki komunikat będzie wyskakiwał. No więc pierwsze co, to wchodzimy sobie w światy. Tak, muszę to klikać ciągle, to jest denerwujące. Mamy świat, tu będziecie mieć wygeneruj i w sumie to to będziecie mieć chyba coś, z tego co pamiętam, bo ja się teraz boję, że jak kliknę wygeneruj, to ten mi się e, zesetuje. Będziecie mieć wygeneruj i chyba będzie wygeneruj losowy świat. No to wiadomo, że losowy świat sobie generujecie. No i jakoś sobie go nazywacie. Ja nazywam Lubię Placki na przykład. Potem e, wchodzimy sobie w opcję. Okej, no więc biała lista to jest white lista. E, może słyszeliście o takim gdzieś, ale to jest jakby, że dodajecie gra, e, wpisujecie nick, zaraz wam pokażę gdzie, wpisujecie nick e, graczy, którzy chcą grać na tym serwerze. Możecie sobie to włączyć i wyłączyć, ja mam akurat włączony. Osiągnięcia włączone, zwierzęta włączone, dane włączony, włączony e, cracket to jest jak chcecie mieć e, serwer non-premium, to macie to włączone, to jest ważne, non-premium macie włączone. Jak chcecie mieć serwer premium, na przykład jak Hypixel, e, to macie X-a tutaj. No, ale ja mam non-premium, bo dużo osób ma non-premium. Bloki poleceń włączone, potwory włączone, wymuś tryb gry e, mam wyłączone, P V P mam włączone, latanie włączone, N P C, ale i tak nie latają gracze. N P C włączone, no. Tu sobie wybieracie liczbę miejsc, najlepiej jest dwadzieścia, bo to jest też standardowa ilość. Potem tryb gry przetrwanie i poziom trudności też sobie wybieracie. A i ogółem to e, z tego co się nie mylę, to I P wam się powinno samo wygenerować. Ja mam akurat takie exampletbe dwa kropka aternos kropka me. To jest akurat tak bardziej poradnik jak do ustawień tego serwera, jak właśnie tutaj zrobić taki serwerek.
Kolejne to właśnie jak dodać graczy na whitelistę, więc klikacie sobie e, gracze tam. Tu gracze, biała lista. Znowu trzeba przeklikać. O i tu macie e, wszystkich graczy, wpisujecie po prostu nick gracza, którego chcecie dodać. E, klikacie dodaj i macie tu, bo na przykład ja mam taką białą listę, nie? A no i piszcie swoje nicki z komentarzy, to was dodam na serwer mój. Potem y, ważne to jest y, konsola. Konsola jest bardzo ważna, ponieważ jak na początku zrobicie swój serwer, to nie będziecie mieli na nim admina. Tu akurat jest pusta konsola, wydaje mi się, że dlatego ma serwer wyłączony teraz. W każdym razie tu wpisujecie taką komendę op, e, kubik. Znaczy teraz wpisuję mój nick dziewięćset osiem na przykład, nie? No i y, już ta osoba dostaje opa. Tu będzie taka lista, jakby odpalicie sobie serwer. E, no i tutaj to jest właśnie ważne, bo, e, bo e, wiadomo, że jak wchodzicie na swój serwer, w początku nie macie moda i nie możecie nic coś, nie możecie sobie dać opa. Więc e, ta, przez tą konsolę tylko można e, coś działać. Potem klikacie sobie serwer i tu wiadomo, że będzie uruchom. Więc będziecie mieć uruchom. Tu czasem będzie kolejka, czasem nie będzie, to jest naprawdę różne. Raz mi się zdarzyło, że było pięć serwerów w kolejce, raz mi się zdarzyło, że było tysiąc sto serwerów w kolejce, więc e, no to bywa różnie. No a i ogółem to jak jest kolejka taka większa, to przy mniej więcej dwustu graczach tu się wam wyświetli anuluj i potwierdź teraz, no to klikacie potwierdź teraz, bo tak to, to wam się serwer nie włączy. A ja ogólnie jak będziecie mieć tutaj uruchamianie, to się nie zdziwcie, że to potrwa z pięć minut, bo niestety, ale to tak długo się uruchamia. Więc nie bójcie się, nie macie słabego kompa, u mnie też tak jest. Tu oczywiście wybieracie wersję serwera, oprogramowanie Vanilla najlepiej, gracze zero do dwudziestu. No i to w sumie tyle z tego poradnika. Mam nadzieję, że wam pomógł jakoś, a jak wam nie pomógł, no to odsyłam do innych poradników. Jest naprawdę ich dużo moim zdaniem. Ale myślę, że temat wyszukany, więc na mój, na mój kanał się jak najbardziej nadaje. A i tak w ogóle to pobieram teraz mapę do farminga i jak mi się spodoba, to będzie na niej, no, no, jak mi się spodoba, to będzie na niej normalna seria. No więc wbijajcie ogółem na live, są dosyć często. No. I zachęcam was do subskrypcji kanału. No i co? Pozostaje mi się tylko z wami pożegnać. No więc cześć!